Jest godzina siódma dwanaście. Do studia wszedł Wojciech Cejrowski, który postanowił tutaj swoje gospodarstwo założyć słuchawki, ale to nie będzie możliwe, panie redaktorze. Dzień dobry.
Dlaczego nie będzie możliwe, szczęść Boże?
Szczęść Boże, dlatego że ten kabel prowadzi donikąd.
Ale proszę pana, poprzednio tutaj specjalnie dla mnie była skrzyneczka, żebym mógł słyszeć sam siebie i...
Czasy się zmieniają.
Ale czemu na gorsze, proszę pana?
Skrzyne...
Mamy czynić sobie ziemię poddaną, a nie poddawać się erozji.
Skrzyneczka... Ach, skrzyneczka po prostu wyjechała.
I teraz co będzie?
I teraz może będzie jakaś pio- piosenka.
Czy nie zapewnia pan infrastruktury podstawowej, zapraszając mnie tutaj z Pomorza Gdańskiego?
E, Może, gdzie ten kabelek? Co z tym kabelem? Może go do kawy włożyć, ale wtedy nie będzie pan słyszał i tak.
Redaktorze, ta reklama nie zapewni wam żadnej pracy nigdzie.
Ta...
Nawet będziesz musiał jako szef tego radia sam siebie wyrzucić.
Nie, dlatego że są słuchacze. Wspieram, kropka to ukośnik przekaz. To jest właśnie jednym z celów naszej zbiórki, nowej zbiórki jest zapewnienie redaktorowi Cejrowskiemu dostępu do dźwięku, czyli do własnego głosu.
Ale przecież ta <laughs> skrzyneczka już tu była. To, to, to wyprzedajecie się?
Była, ale wyjechała, panie redaktorze.
No dobra.
Była, ale wyjechała. To co, zaczniemy od piosenki jakiejś.
Nie wiem, czy pion techniczny udźwignie coś takiego. Nie kręci głową, że nie udźwignął jeszcze.
Jeszcze, jeszcze nie udźwignął. To dobrze, to w takim razie...
Możemy, proszę pana, o wielu rzeczach porozmawiać. No, <clears throat> w zeszłym tygodniu. Rób notatki, <laughs> a potem mnie odpytasz.
No nie, jestem, jestem przygotowany, ale ta...
A widzę rozpiskę całą wielką. A proszę pana, matura, y, y, religia z matury to jest jeden temat.
No mam.
Ten piłkarz wczoraj, który przed sądem musi biedny stawiać ar- argentyński przed europejskim sądem, bo nie zapłacił w Europie podatków. I sąd europejski się wkurza na niego, zupełnie nie wiem czemu. Szerokie tematy do omówienia cywilizacyjne.
No to co, za, zaczniemy od, może od tych najprostszych tematów, czyli Unia Europejska, Polska, Timmermans, Komisja Europejska przyjeżdża.
Słucham pana. Nie wiem, kim jest Timmermans, to są niewybierani jacyś urzędnicy z mafijnego bądź masońskiego nadania. Nawet już nie analizuję tego, nie obchodzi mnie. To jest kolejne nazwisko, które się pojawia, bo oni sami siebie we własnym sosie przestawiają ze stołka na stołek. Natomiast nie są to nasi reprezentanci i nie chcemy, żeby to byli nasi władcy.
Tu jest zdjęcie.
Proszę sięgnąć do szkoły podstawowej, do podręcznika z historii i przeczytać, co to znaczy władza absolutna. Władza absolutna to nie tylko to, że władca może zrobić tobie, człowieku, absolutnie wszystko, ustanowić każde prawo, a sam jeszcze w dodatku temu prawu nie podlegać. Władza absolutna też polega na tym, że nie mamy żadnego wpływu na nią. Nie wybieramy jej, możemy ją tylko obalić. I teraz Unia Europejska w związku z tym sposobem, w jaki urzędników tam się ustawia na stołkach, stała się Pełnym wypełnieniem e, definicji władzy absolutnej. Czy ty wiesz, w jaki sposób ten pan Timmermans został wsadzony na to siodło, na którym w tej chwili jedzie? On wydaje rozkazy ogromnej populacji ludzi, ma wpływ na życie wielu osób, a te osoby nie mają żadnego wpływu na jego życie. To to jest bardzo nierówna i niebezpieczna sytuacja. I teraz co się robi z władzą absolutną? Ponieważ naród, czy szerzej obywatele Unii Europejskiej nie mają żadnego wpływu na władzę absolutną, nie mogą normalnymi metodami prawnymi e, nic działać. Poprosić tego pana, żeby był inny, nie mogą. No nie mają wpływu żadnego. Władzę absolutną można tylko obalić. To jest krótki wniosek z tego przydługiego wywodu. Nie ma innej legalnej ani nielegalnej, nie ma innej żadnej metody pozbycia się władzy absolutnej, jak tylko jej obalenie.
Ale pani premier Beata Szydło, prezydent Andrzej Duda, wszyscy polscy politycy przejmują się tym, spotykają się, rozmawiają, przyjmują.
Że się spotykają, to widzimy, nie wiemy, czy się przejmują. Oni grają pe- w, w pewnym teatrze, no bo skoro mamy władcę absolutnego, e, a z kolei prezydent Duda i pani Szydło są wybrani przez naród, to oni starają się dla tego narodu załatwić w tej sytuacji, jaką zastali, jak najwięcej. Oni nie spowodowali tej, tej władzy absolutnej w Unii Europejskiej, tylko jej podlegają w pewnym sensie i starają się od władcy absolutnego jak najwięcej wytargować dla swoich. I dlatego się spotykają. Ale to nadal nie zmienia mojej pozycji, że takich Timmersów wszystkich, tych dziadów trzeba wszystkich obalić po prostu. Ja ich nie wybierałem. Ty ich nie wybierałeś. Nikt ich nie wybierał. Oni sami siebie tam powsadzali na te stołki i kary nakładają na, na nas jakieś. Myśmy tych praw nie ustanawiali, które oni w tej chwili egzekwują. No to tych dziadów trzeba pogonić, obalić. Oni są słabi w pewnym momencie. Gdy wszyscy im powiedzą non possumus, to oni są słabi. To jest jakiś dziadyga nie wiadomo skąd ten facet.
Każde państwo członkowskie zgodnie z treścią artykułu dwieście trzynaście ustawy jest uprawnione do powołania i posiadania jednego komisarza europejskiego. W związku z powyższym to państwa delegują, więc pośrednio ten komisarz europejski jest człowiekiem.
A ten pan jest delegowany przez kogo?
Ten pan jest delegowany przez swoje własne państwo.
Czyli konkretnie które państwo odpowiada za niego? Bo w takim razie które państwo ma mu tyłek skopać? Bo wiesz, takie gadanie o tym, że każde państwo deleguje, wszystko pięknie wygląda. Natomiast w momencie, kiedy to państwo nie może go odwołać, kiedy on przed tym państwem, które go delegowało, przestaje odpowiadać, jak już go delegowali, to on już wtedy nie odpowiada przed państwem Francja, które go tam wysłało. Tylko,
Timmermans jest delegowany przez Holandię.
no dobra, Holandia wysłała jakiegoś Timmermansa i w momencie, kiedy już go wysłała, zrywają się wszystkie nitki odpowiedzialności, facet bez lejców chodzi.
To jest koń wynajęty do pewnej pracy. Idea takiego komisarza to jest, że on będzie wykonywał jakieś usługi za pieniądze, które bierze od nas, z naszych podatków, będzie wykonywał jakieś usługi na naszą rzecz. Gdy tymczasem lejce znikają w chwili, kiedy Holandia go powołała. To to jest gra pozorów. Holandia go desygnuje, a potem on nie odpowiada przed Holandią. Przed kim odpowiada zatem? Bo musi być za każdy czyn odpowiedzialność.
Za czyn musi być odpowiedzialność, to prawda, ale, ale,
Kogo on reprezentuje w momencie, kiedy Holandia go powołała? Holandię? Nie. Z definicji on nie wiadomo kogo już reprezentuje poza samym sobą.
ale znacznie, znacznie, znacznie gorzej, bo to, co robi, nie wiadomo, czy robią legalnie, czy legalnie i zgodnie ze wszystkimi prawami, które same ustan- które, które sami ustanowili, czy zgodnie z tym badają sytuację w Polsce i sytuację związaną z Trybunałem Konstytucyjnym, a po drugie nie przyjmują do wiadomości faktów, które są im przedstawiane, czyli działają na podstawie jednego źródła informacji. Tym źródłem informacji jest opozycja, która się dopiero rodzi.
Tak. I teraz uwaga.
Przyjmują,
W mojej ocenie, gdybym był ministrem spraw zagranicznych albo doradcą, to bym pani Szydło doradzał nie gadać z tym facetem, bo on ją wciąga na głębokie wody, na których ona utonie, a ona jego legitymizuje. Jeżeli podejmuje w ogóle z tym gościem rozmowę, to już jest na straconej pozycji. Więc byłoby roztropniej w ogóle z nim nie gadać. Proszę pana, pan nie ma kompetencji, żeby oceniać polskie państwo. Nie ma pan żadnych... Kim pan jest? W, ty, w tej rozmowie konkretnie. Jak pana ktoś umocował? Kto, czy pan reprezentuje Holandię? Kogo pan reprezentuje? Unię Europejską w sprawach wewnętrznych Sądu Najwyższego w Polsce? Odczep się pan, to nie macie takich kompetencji. W jakich sprawach pan przyjechał? I z sekretarką niech rozmawia, a nie z premierem. W momencie, kiedy premier już się wdaje w dyskusję z tym gościem, to no, zaczęłaś grę i ją przegrasz. Więc ja bym jej doradzał nie, nie spotykać się z tym panem. Prezydentowi też bym radził nie spotykać się z tym panem, bo ten pan na przykład jest za mały. I tak bym napisał jako prezydent. W imieniu gabinetu prezydenta Rzeczypospolitej stwierdzamy, że to jest osoba zbyt niskiej rangi, żeby się spotkać. Gdyby to był obywatel, który potrzebuje parol, bo przegrał we wszystkich sądach, jakiś pan Kluska, prezydent może go przyjąć. Gdyby to był weteran wielu wojen i należy mu się order, prezydent go przyjmuje, ale jakiegoś pana z Holandii, Timmermansa, w jakiej sprawie? W sprawie sądu? Niech pan do sądu idzie, a nie do mnie.
ale to jest, to jest Komisja Europejska, a żeśmy przystąpili do Unii Europejskiej.
Ale Komisja Europejska nie jest większa od prezydenta Rzeczypospolitej, więc prezydent się z komisją nie spotyka. Z komisją się spotyka jakiś pridupas prezydencki. Wysyła się Laufra, który w szatni dostaje stanowisko komisarza prezydenckiego do spraw kontaktów z komisarzami europejskimi. No musi być jakiś szacunek dla samego siebie. Jestem prezydentem Rzeczypospolitej, nie spotykam się z byle kim, no nie z każdym się spotykam. W moim kraju rzeczywiście mam pewien obowiązek spotkać się z każdym.
Trzeba roztropnie czasem gospodarować i tak dalej. Nie z każdym zawsze i wszędzie, kto tylko list do mnie przyśle, ale teoretycznie tak. Z każdym poziomem obywatela, nawet najniższego, prezydent ma obowiązek jakoś się stykać. Natomiast z dziadem z Holandii? Kto pan jest, że się chce pan ze mną umówić?
Jestem komisarzem europejskim, proszę pana, i mam, mam wiele instrumentów, za pomocą których mogę pana do tego spotkania zmusić.
To proszę z komisarzem polskim się spotkać.
Jeżeli pan się nie spotyka ze mną, jeśli pan się nie, nie spotyka się pan ze mną, to pana wykluczę z Unii Europejskiej, proszę pana.
Nie może mnie pan zmusić do niczego, bo jestem wolnym człowiekiem. Jestem wol... Proszę państwa, uwaga, uwaga. O, dobra. Uwaga, uwaga.
Nie, be, nie, nie będzie pan już więcej w Unii Europejskiej, proszę pana.
Natychmiast... Dobrze, natychmiast wtedy, ale poczekaj chwilę, zwołałbym konferencję prasową i powiedział, pan Timmermans mi groził następującymi słowami, że wykluczy Polskę z Unii, ośmielił się prezydentowi Rzeczypospolitej pogróżki wygłaszać jakiś komisarz.
Nie jest...
Jesteś pan persona non grata, wsiadaj pan w pociąg, skuty w kajdanki i won z Polski za to, żeś pan pyskował polskiemu prezydentowi groźbami. I tak bym go załatwił. W kajdankach by wyjechał sobie do Berlina i by się troszeczkę ostudził.
O, nie, niedługo by Rzeczpospolita była niepodległym kraju, krajem. Panie redaktorze, wszyscy...
Ma być dopiero niepodległym, bo podlega jakimś komisarzom. Wpakowaliśmy się w Unię, bo ktoś ludziom prał mózg, że to będzie dobre i trzeba się wybić na niepodległość.
I od tego, od tego zacznijmy. Redaktor Wojciech, że wystąpi z Unii Europejskiej.
Nie wystąpić.
Chciałbyś.
Po prostu przestajemy tam uczestniczyć. To nawet nie wymaga aktu występowania,
Ale ta, jest osiem, osiemdziesiąt tysięcy aktów, które żeśmy podpisali, aktów prawnych.
które możemy zignorować.
Nie, nie, ale nie możemy zignorować czegoś, co podpi- nie, no podpisaju, podpisujesz z kimś umowę.
Przestajemy, wysyłamy list. Możemy. Mogę ją zignorować.
Umowę, no, no, no wynajmuję od siebie twój termos. Mamy dwa podpisy pod umową, że ten termos...
Mogę ją zignorować, nadal mogę. To nie byłoby wobec ciebie etyczne, gdybym ja po prostu przestał odbierać telefony w sprawie termosu. Natomiast mogę. W sensie, czy, czy to jest wykonalne? Jest wykonalne. Może być nieetyczne, nieeleganckie, niewygodne, niepraktyczne, ale wykonalne jest. Można po prostu zacząć ignorować tę całą górę ustaw. Można się dogadać z kilkoma innymi krajami, którym też ta sytuacja nie odpowiada.
Ale, ale, ale nie można.
Przed, można z Brytyjczykami dogadać się w gabinecie po cichu.
To jest...
Chcesz Brexitu czy nie chcesz? Popatrz mi w oczy. I ten facet mówi, chciałbym, ale nie mogę tak głośno o tym mówić na ulicy, bo to jest politycznie trochę nie tego, więc muszę tak grać, zobaczymy, co naród w, w referendum powie. Jak naród powie, że Brexit, to ja się strasznie ucieszę, mówi premier Wielkiej Brytanii. To my wtedy spiskujemy z tym premierem, dobra stary, to ja ci pomogę. Po, y, zróbmy my we dwóch burzę mózgu, co możemy zrobić, gdyby Unia tobie podskoczyła albo mnie podskoczyła. I ja też zrobię Brexit w tym samym czasie. W momencie, kiedy Unia Europejska będzie miała dwa fronty, jeden w Wielkiej Brytanii, drugi w Polsce, a trzeci jeszcze na Węgrzech, to się nie zdążą ogarnąć. Tylko chłopaki, musimy się we trzech umówić na Brexit jednego dnia.
Tak się załatwia takie sprawy.
Po, pod warunkiem, że, znaj- że
I kogo wyśle pan Timmermans do Polski? Jaką armią dysponuje Unia Europejska? Bo mi mówisz, że stracimy niepodległość natychmiast, osaczą nas. To kogo wyślą? Mają jakąś straż miejską?
S, s, mają straszaki miejskie, to znaczy mają bardzo wiele instrumentów, za pomocą których mogą e, wpływać na to, co się dzieje. W, to są gospodarcze instrumenty przede wszystkim.
I teraz, proszę pana, mog- nie mają. Otóż mają tylko do momentu, kiedy my słuchamy tych instrumentów.
No to powiedzą, dobrze, Wojciech Cejrowski,
Czyli kiedy Unia nałoży na nas karę, a my się zgodzimy ją zapłacić, to to jest instrument. Natomiast jeżeli oni na nas nałożą karę, a my zignorujemy tę karę, to oni nie mają narzędzia, nie mają komornika unijnego, którego mogą po tę kasę do nas przysłać. Na tym polega słodki układ, że dopóki wgrasz tymi kartami, to rzeczywiście możesz przegrać. A jak przestajesz nimi grać, wstajesz od stolika, mówisz, nie gram więcej w pokera, bo to nie jest dla mnie gra.
no, no ale to jest, jest jeszcze, jest jeszcze, jest jeszcze Europejski Bank Centralny, jest jeszcze świat, jest, są jeszcze armie rozmaite, jest, jest jeszcze NATO, jest jeszcze Rosja, jest to, to jest, to nie jest.
To co ci mogą zrobić? Kogo przyślą? Ale świat, Trump, z Trumpem by się szło dogadać. Jaki świat? Który świat? Chińczykom zależy na osłabieniu Unii Europejskiej. W związku z tym, gdybyś poszedł do Chińczyków i powiedział, Polska by się chciała po cichutku z Unii wymiksować, czy będziecie nam robić wbrew? Przecież to jest waszym interesom, żeby Unia osłabła poprzez taką wyrwę, jaką jest Polska. I Chińczycy powiedzą natychmiast, si senior, gramy z wami w tę grę. I chcemy was udusić oczywiście docelowo, bo Chińczyk chce wszystkich udusić, ale na chwilę przynajmniej jest, zostaje naszym sojusznikiem.
I, i wolisz z komunistyczną partią Chin rozmawiać na ten temat?
Nie, ja pytam ich tylko, czy coś zrobią i ich w dyplomacji informuję z wyprzedzeniem, co mam zamiar zrobić. Oni i tak już wiedzą, co ja mam zamiar zrobić, bo mają swoich szpiegów w Polsce. Tutaj za ścianą jest bank chiński i wszystko słyszą, co my mówimy. W związku z tym oni i tak wiedzą wcześniej to, co ja im mówię, natomiast traktują to jako gest w swoją stronę, że ja ich informuję o moich tajnych ustaleniach.
To, to jest...
No panie, no nie czytał pan żadnej książki z dyplomacji, no to przecież to abecadło jest.
E,
Waszczykowski nie czytał, czytał widocznie kryminały Chmielewskiej, zamiast czytać porządne tomy Clancy, no bo by się tego wszystkiego nauczył ze zwykłego toma Clancy.
Abecadło z pieca spadło, jest godzina siódma dwadzieścia osiem, teraz przed nami wybór. Mamy albo czterominutową rozmowę, nie, jeszcze nie, nie piątka, nie szóstka, nie ten, bo mamy albo czterominutową rozmowę z profesorem Choda, Chodak, Chodakiewiczem na temat Donalda Trumpa i chyba ją wybierzemy.
Ale proszę wybieraj pana Chodakiewicza, nigdy nie spotkałem, jego siostrę tylko znam.
Panie profesorze, z punktu widzenia polskich interesów i z punktu widzenia spraw polityki zagranicznej, czy zwycięstwo Trumpa coś zmieni?
To zależy. Jeżeli Trump zostanie prezydentem w taki sposób, jak pan sobie kupuje, no więc po kolejnego, kolejny samochód Porsche, no to znaczy się przejedzie tą prezydenturą, zainstaluje jacuzzi w Oval Office w Białym Domu i przeleci się tym prezydenckim samolotem zada szyku ze swoją żoną, tak, no to będzie business as usual i raczej niewiele z tego wszystkiego wyjdzie, ale jeżeli Trump uzna, że jest w obliczu, stoi w obliczu śmierci, to jest koniec życia, więc może zaznaczy się w historii czymś, nie tylko tym, że był prezydentem Stanów Zjednoczonych, ale zaznaczy się w historii, że zrobi coś wielkiego. Na przykład liczą jego, ci, którzy go popierają, że odkręci rewolucję kontrkulturową, że po prostu zawróci to zupełnie w drugą stronę. Jeżeli on zdecyduje się coś takiego zrobić, no to może być bardzo ciekawie, może być też niebezpiecznie, w zależności od tego, jak on sprawę rozegra. Kłopot w tym, on nie jest nihilistą, jak odwrotnie niż Hilary Clinton. Kłopot w tym, że on jest wydmuszką intelektualną, ale ponieważ jest przedsiębiorcą i zamożnym człowiekiem, uważa, że może sobie ludzi kupić, którzy się znają i mu zrobią, co mu potrzeba. Jak nie, to ich wyrzuci z pracy i przyjmie do pracy ważniejszych ludzi i lepszych ludzi i oni mu załatwią. I teraz na dwoje babka wróżyła, co z tym wszystkim będzie, bowiem w tej chwili Trump jednocześnie dwie sprzeczne propozycje pro, propaguje. Pierwsza propozycja to taka, że budujemy mur i się za nim chowamy. To się nazywa neoizolacjonizm. I to się ludziom podoba w większości, zresztą w obu partiach. Po co Amerykanie mają być związani ze światem, jak z tego tylko wynika to, że wszyscy nienawidzą Ameryki i opieprzają. O, to Ameryka to zrobi, a to tamto. Dobra, to się wycofujemy ze świata, zobaczcie, jak się wam będzie w życiu podobać. A druga propozycja, którą Trump propaguje, to jest przeciwieństwo. Naprawimy wszystko, damy w dziób tym, którzy nam podskakują i naprawimy świat. Czyli nie można się schować za murem i dawać w dziób. Bo to trzeba wyjść za mur, żeby dać w dziób. Co z tego wszystkiego wynika? Bóg jeden raczy wiedzieć.
Trump właściwie ma pustą ławkę. Gdy mówi się, że PiS ma krótką ławkę, tam nie ma nic. W jego zespole do spraw zagranicznych jest jeden poważny człowiek, absolutnie facet, który się znał, który był w Pentagonie od spraw prawnych, a potem pracował dla firmy Blackwater. Jest jedyna osoba kompetentna naprawdę w sprawach zagranicznych. Przyszedł kiedyś do mnie ktoś ważny, przerażony i pyta się: ty, słuchaj Marek, kto będzie sekretarzem obrony? Z takim przerażeniem, bo normalnie to już jest ustalone już co najmniej na dwa lata przedtem są kandydaci, tam nikogo nie ma. Osoba, która zajmuje się kandydatami, to była osoba, którą ja popierałem, doktor Carson. I doktor Carson w tej chwili w administracji, e, która się formuje, e, doktor Carson, który, dodajmy, jest fantastycznym, prawym człowiekiem, neurochirurgiem, ale w ogóle się nie zna na polityce i on wyszukuje ludzi na, do ekipy Trumpa. Co z tego będzie? No, będzie ciekawie. W razie gdyby Trump wygrał. Ale mi się wydaje, że wygra Hillary, no i będzie po makiawelicznemu, cynicznie, postępowo, więcej marksizmu, lesbianizmu.
Cała rozmowa Antoniego Opalińskiego z profesorem Markiem Chodakiewiczem będzie na stronie Radia Wnet. Wojciech Cejrowski skomentuje to, co powiedział profesor Marek Chodakiewicz.
Nie wiem, jak profesor Trumpa studiował, ja jak antropolog studiuję, więc y, przyglądam się, patrzę w oczy, czy to Indianom, czy Trumpowi i codziennie patrzę w oczy. Profesor pewnie go studiuje, czytając raczej, jak to profesorowie, chociaż tego nie wiem. E, kompletne nieporozumienie, e, moim zdaniem, e, co do tego, że Trump łączy w sobie takie dwie sprzeczności, że z jednej strony chce postawić mur z Meksykiem i się za tym murem schować, a z drugiej strony proponuje, że zaatakuje i wyleczy Amerykę, przeciwników pokona, Chińczyków cofnie i tak dalej. To nie jest sprzeczność. Pod warunkiem, że Trump nie chce się za tym murem chować. Moim zdaniem, jak mu patrzę w oczy, to on ten mur stawia ofensywnie, a nie defensywnie. To jest mur, za którego będziemy was walić. To jest mur Meksykanów, którzy nielegalnie przekraczają granice, kradną pracę Amerykanom, ale przede wszystkim...
Ale was, czyli kogo? Ale Amerykanie najpierw ukradli im te wszystkie rzeczy, którymi oni się zajmowali.
Nie, to jest nieprawda.
Bo, no, no nie, porozumienie.
Ale nie zmieniajmy, skończmy jeden temat, bo się pogubimy, dygresja będzie potem.
Dobra.
Przede wszystkim przywożą kartele kokainę, która jedzie aż do Vermont, bo w Ameryce nie ma granic wewnątrz między Stanami. W związku z tym, jak już przekroczy Rio Grande, to potem sobie jedzie dokąd chce i aż do Kanady może dojechać z tą kokainą i to stwarza wielkie problemy. Moim zdaniem to jest mur ofensywny. Trump cały czas, kiedy mówi o murze, to mówi w takim tonie e, obraźliwym nawet trochę dla Meksykanów. I jeszcze wy za ten mur zapłacicie. Co jest rzeczywiście wykonalne. Trump może postawić takie warunki gospodarcze Meksykowi, że Meksyk postanowi, dobra, zapłacimy za ten mur. <laughs> Musimy mieć wspólną granicę. Drugie państwo mówi, zbudujmy coś tutaj na tej granicy, żeby nie było wypływu naszych obywateli na teren Stanów Zjednoczonych. I jeżeli to jest warunek współpracy gospodarczej dalszej, on to wyliczył zresztą, że ten mur będzie kosztował tam pięć miliardów, a roczny obrót z Meksykiem to jest dwadzieścia pięć miliardów. I on stwierdził, im się będzie opłacało ten mur postawić na moich warunkach. Ten mur moim zdaniem to jest atak. Można mur postawić po to, żeby się za nim schować, albo można postawić mur taki, żeby za niego strzelać z góry na wrogów. I koncepcja Trumpa wewnątrz głowy, ta psychologia tego muru jest taka, że on chce zaatakować świat. Czyli ta druga koncepcja, którą wygłosił profesor Chodakiewicz, wcale nie stoi w sprzeczności z murem. Bo to jest atak, to jest człowiek ataku, to jest człowiek, który cały czas w życiu coś robił. Boksował się z urzędnikami, czasami zagranicznymi, którzy nie chcieli mu dać zezwolenia na hotel na plaży. On całe życie był w walce, na froncie. Jako szef tej swojej firmy on nie zajmował się stawianiem cegieł, do tego wynajmował ludzi. Teraz w związku z tym nie musi mieć sekretarza obrony na tym etapie kampanii wyborczej, bo teraz on ma wygrać kampanię wyborczą. Jak wygra z Hilary Clinton kampanię, to natychmiast wynajmie sobie, bo się w kolejce do niego ustawią, ludzi do budowania czołgów. Więc to nie jest problem, że jego ławka jest pusta. Ona teraz ma być pusta. On teraz toczy kampanię o zwycięstwo. I całe życie ją toczył.
Hillary,
Nigdy nie siedział za żadnym murem, tylko ma psychologię ofensywną. Całe życie w boju był.
Hilary Clinton powiedziała, że zwycięstwo Donalda Trumpa to będzie prezent dla Rosji.
No ta, tak mówi, bo chce wygrać, nie chce pogrążyć Trumpa. Trzeba pamiętać o tym, że ona się ściga w, w, z Trumpem. I cokolwiek mówi, to wszystko jest skierowane przeciwko Trumpowi. Więc nie możemy wierzyć w to, co ona mówi, tylko musimy zmierzyć to, co ona powiedziała. Czyli jeżeli ona mówi, że Trump jest prezentem dla Rosji, to albo jest w tym trochę prawdy, albo to jest całe kłamstwo. No trzeba podejrzliwie podchodzić do tego, co ona mówi. Moim zdaniem to nie będzie żaden prezent, dlatego że Trump mówi o tym, że Ameryka musi zostać ponownie policjantem świata. I mówi, nie może być tak, że za poprzednich dwóch prezydentów rozpanoszył się Putin, był osłabiony jeszcze z czasów Reagana, przewrócone państwo, wielki mocarz, który leżał na plecach i kwiczał. I nagle Putin prowadzi sobie trzy wojny i nikt go nie Co? Nikt, nikt nie mówi sprawdzam, nie, no kiwnąłeś palcem na mnie, może mam kończyć, to skończę.
No nikt go nie.
Trump jest w ataku na Putina. Mówi, to nie może być tak, że on se na, na Krym przyjeżdża, na Ukrainę, na nasz teren wkracza. Je, lata koło naszych samolotów, no nie, tak nie będzie po prostu, mówi Trump. To jakim on będzie preze- prezydentem dla Putina i dla Rosji?
O Donaldzie Trumpie duży artykuł Jerzego Strzeleckiego jest już w drukarni. To będzie pierwsza strona dwudziestego czwartego numeru Kuriera Wnet. A teraz co? Numer pięć?
A proszę. La, chase it away. Pogoń ich, Hilarię pogoń, proszę pana, ruskich pogoń. To, to w, w tej piosence o to chodziło mniej więcej. Żeby pogonić złych.